Dzień dobry wszystkim. Znajdujemy się w Sagadi w Estonii. Zakończył się finał konkursu Młodzież w Lasach Europy. Ze mną jest polski zespół z Technikum Leśnego w Warcinie. Zajęli tutaj czwarte miejsce. Więc podzielcie się może wrażeniami, jakie tutaj macie z tego wyjazdu, z tego finału.
No myślę, że nasz występ można zaliczyć do bardzo udanych. Jesteśmy bardzo szczęśliwi i zadowoleni z naszego występu. Prezentacja, myślę, że wypadła nam bardzo dobrze, jedna z najlepszych w tym turnieju. Aczkolwiek test mógł być trochę, trochę lepszy.
No, podzielam zdanie kolegi, że no, prezentacja wypadła nam dobrze. No, a z kolei nam test poszedł no, nie po naszej myśli.
Cóż, należy dodać, że wasza prezentacja była jedyną, tak że tak powiem, ryzykowną, prawda?
No.
Wszyscy robili standardowe prezentacje, wy zrobiliście to w formie pewnego kabaretu, sketchu.
Tak.
Skąd taki pomysł?
No, ten pomysł się narodził z tego, że no, po prostu sądziliśmy, że większość będzie miała taką prezentację no, standardową.
Standardową.
A no, po prostu dzięki temu ubijemy punkty w ten sposób.
Chcieliśmy wprowadzić coś świeżego, bardziej nowoczesnego, zarazem wyróżniającego się wśród tych 11
Nowego.
Ładnie.
innych pozostałych prezentacji.
Osiągnęliście bardzo dobry wynik, czwarte miejsce, także gratulacje dla was i również dla pani profesor, która was przygotowywała.
No i ja jeszcze to bym chciała dodać, że zespół w ostatniej chwili został osłabiony, więc ich wynik jest naprawdę doskonałym wynikiem, ponieważ w ostatniej chwili prawie wycofał się trzeci członek zespołu i całość tego materiału oni musieli opanować w bardzo krótkim czasie, dlatego też wynik czwarty jest naprawdę bardzo dobry w ich przypadku, a prezentacja, wydaje mi się, że ten sposób prezentacji był taki nowatorski i dodawał troszeczkę kolorytu w tych prezentacjach.
Dziękuję bardzo.
No nie oszukujmy się, w większości bardzo nużących, że tak powiem, a to jakieś tam informacje również zostały przekazane, tym bardziej, że uczestnicy jakby przygotowując się do tej części testowej, byli już zapoznani z informacjami o każdym kraju, więc powtarzanie tego w prezentacji wydawało nam się nieuzasadnione i chcieliśmy jakoś inaczej przedstawić ten nasz kraj. Myślę, że tak troszeczkę humorystycznie, a wykorzystując też pewne walory naszego uczestnika, co zresztą, jeśli ktoś ogląda, albo będzie miał możliwość oglądać tej prezentacji, na pewno zauważy.
Cóż, dziękujemy jeszcze raz za udział i mamy nadzieję, że weźmiecie udział w konkursie również w przyszłym roku.
Dziękuję.
To się okaże.
Całkiem możliwe.
To się okaże.
To jeszcze się wszystko rozstrzygnie w ogólnopolskim, tak, etapie, no i również okręgowym, bo trudno nam powiedzieć, jak silne zespoły będą
W etapie krajowym.
No, wystartujcie chociaż w tym krajowym, prawda?
występować, tak, tak. Spróbować chyba spróbują, no będę ich namawiać.
<laughs> Dziękujemy jeszcze raz.
<laughs> Dziękuję.